Mogę pierwsza zacząć? Wow, jaki apetyczny, gorący burger! Zgadza się, też z chęcią bym takiego spróbowała. Rozumiem, ale jest mój. Pachnie cudownie. Jest bardzo smaczny. Palce lizać. Mabel, teraz ty sprawdź, co masz pod kloszem. Już! Zamrożony burger? Poważnie? To bułka w kawałku lodu. A co jest w środku? Okropność. Odłożę to. Ogórki? A, ogórki! Roxy, spójrz, co mam! Dzięki temu zabiegowi można się odmłodzić o 10 lat. Chcesz spróbować? No pewnie, że chcę, z przyjemnością. No to bierz. Okej. Jaki przyjemny chłodek. Świetnie, mój plan zadziałał. A teraz szybciutko zjem tego przepysznego burgera Roxy. Och, no to ja rozumiem. Myślę, że już mogę zdejmować te ogórki, co? Co?
What?
To przecież nie jest mój burger. Mabel! Ojej, przepraszam, ale nic już nie zostało. Jak ci nie wstyd? Jak mogłaś zjeść mojego burgera? Przepraszam, nie mogłam się powstrzymać. Ale super gra! Tylko spójrzcie, to nowa gra Multi DO Shorts jest niesamowita i wesoła. Każdy może ją pobrać w Google Play lub App Store. Ściągnijcie ją już teraz i zagrajmy razem. Otwieramy? Dobra. O rany! No. Nóżki kurczaka z KFC, tylko moja porcja jest zamrożona. To niesprawiedliwe. Nie dam rady tego ugryźć. Nie ma mowy, nie zmusicie mnie, żebym to zjadła. Ojej! Co za zapach! O nie! Prawie oberwałam lodową nóżką z kurczaka. Okej, spróbuję mojego apetycznego dania. Jest naprawdę przepyszne. Ojej, o rany! Ten kurczak jest bardzo ostry! A, cała buzia mi płonie! Nie zauważyłaś? Tu przecież jest napisane super ostre. A, nie mogę utrzymać tego ognia! Wiesz co? Ten pożar jest mi nawet na rękę. Mogę roztopić moje zamrożone nóżki.
Od razu lepiej. Teraz są takie pyszne i ciepłe. Bardzo dziękuję, Roxy, jesteś prawdziwą przyjaciółką. Ciekawe, co jest pod kloszem. Mogę pierwsza zacząć? Co to jest? Zamrożona kola? O nie. Chociaż wpadłam na pewien pomysł. Mogę zrobić w niej otwór za pomocą wiertarki i wyjąć z kubeczka. Teraz to lody o smaku coli. Rewelacja! Mabel, brawo, to było genialne. A teraz sprawdźmy, co ja dostałam. Też mam kolę, tylko jest super gorąca. I jak ja mam to wypić? Nie mam pojęcia. Okej, spróbuję. Auć, auć, auć! Mój palec. To jest bardzo gorące. Nie ma mowy, nie będę tego piła. Będziesz musiała, moja droga. Skoro nic na to nie poradzę, to muszę wziąć się w garść i to wypić. Ojej, jakie to jest gorące! Zrobiłam to! Ale teraz płonie mi cały język! Muszę jakoś pomóc Roxy. Już wiem. Przyłóż, to jest zimne. Och, od razu zrobiło mi się lepiej, dziękuję. Super, że ci pomogło. Już chcę zobaczyć, co jest w środku. Zobaczmy, kto będzie pierwszy. Wygrałam, zaczynam. Ciekawe, co dostałam. Wow, o rany! Ale pięknie wygląda ten tort. Chcę go już spróbować. O nie, jest zamrożony. Nie zauważyłam tego od razu. No to trzymaj ten młotek i rozbij tort na małe kawałki. To naprawdę fajny pomysł. No to jedziemy z tym. Wow, ale super! Podoba mi się to. Wspaniale. Teraz po torcie zostały tylko kryształki. Chcę ich spróbować. To jest smaczniejsze niż myślałam. Wow! Cudownie. Roxy, sprawdź, co ty masz. Ojej, ja też mam tort, ale wygląda tak, jakby ktoś na niego usiadł. Dobra, zaryzykuję i go spróbuję, ale nawet nie mogę na niego patrzeć. Chociaż pachnie naprawdę fajnie. O nie, smakuje okropnie. Co? Według mnie on jest super! Super, chyba coś ci się pomyliło. Nie, no to przecież tort! Oddaj mi go, proszę. Dziękuję. Widelca nie potrzebuję, bo zjem go po prostu tak.
Palce lizać. Mabel, jesteś bardzo dziwna. Otwieraj pierwsza. Z przyjemnością. Wow, to przecież lody. W dodatku truskawkowe. Bardzo się cieszę. A ty co masz, Roxy? Zaraz się dowiemy. O nie, moje lody się rozpuściły. Wyglądają beznadziejnie. Nie mam ochoty tego jeść. Jesteś przegrywem. Ale z ciebie, koleżanka, zero wsparcia. A ja nie mogę się doczekać, kiedy spróbuję moich lodów. Ojej, jak one apetycznie wyglądają. Prawdziwa uczta. Mabel, a może chcesz się ze mną podzielić? Oczywiście, że nie. Lody są tylko moje i sama sobie z nimi poradzę. Ale z ciebie chciwuska. Czemu miałam takiego pecha z tymi lodami? Wiecie co? Wpadłam na genialny pomysł. Mogę przecież zamrozić moje lody za pomocą miętowej gumy Mentos. Chwileczkę, chwileczkę. Patrzcie. Już czuję chłodek w buzi, a teraz dmucham. To niemożliwe. Ze mną wszystko jest możliwe. Muszę tego tylko spróbować. O tak, to prawdziwe lody. Są pyszniutkie. To było niesamowite, Roxy. Przygotujcie mi pączki. Dobrze, moja droga. Muszę wlać ciasto do opiekacza. Dzięki temu pączki będą puszyste i smaczne. O tak, najważniejsze to się nie spieszyć. Babciu, a ja przygotuję kolorowe pączki z tęczowego ciasta. Myślę, że bardzo spodobają się naszej dziewczynce. Wlewamy ciasto do opiekacza i można zamykać. Ojej, prawie zapomniałam o fioletowym cieście. Zamykamy i czekamy. Rączka, czarne ciasto. Dziękuję. Brawo. A teraz mi nie przeszkadzaj. Oczywiście, że najsmaczniejsze i najładniejsze pączki są czarne. Nie wierzycie? To zaraz sami się przekonacie.
O tak, idealnie. A teraz czas użyć palnika. Ola Boga! Ojej! Babciu, babciu! Wszystko w porządku, nie bój się tak! To tylko Wednesday! Wednesday, przestań straszyć babcię! To nie moja wina, że jest taka wrażliwa. Podpiekam marshmallow, żeby zrobiły się chrupiące i złociste. Idealnie. A teraz ozdobię swoje pączki za pomocą pianek. Zrobię z nich pajęczynę. No i oczywiście czas dodać pajączki, żeby lepiej wyglądało. Co powiesz, rączka? Podobają ci się nasze pączki? Ja jestem zachwycona. Przybij piątkę. Moje pachnące pączki już leżą na talerzyku. Czas posypać je cukrem pudrem. Pięknie. Dodam jeszcze trochę owoców. Cudownie i zdrowo. Babciu, fajnie ci to wyszło. Dziękuję, moja droga. Moje kolorowe pączki też już są gotowe. A teraz czas... Ojej! Na kolorową posypkę. Rozsypała się, ale nic nie szkodzi. Wszystko gotowe. O tak! Smacznego! Wow, jakie to jest piękne! Chcę tego spróbować. Zacznę od tych pączków. Wspaniale, są bardzo pyszne. A te pączki są takie kolorowe. Mniam, mniam, mniam. Też są bardzo dobre. Wow! Wednesday, jesteś geniuszem! To wygląda jak pajęczyna. To bardzo zabawne. Ciekawe, jak smakuje. Bosko! Dobrze, muszę wybrać zwycięzcę. Ale to nie jest takie łatwe, więc wygrywają wszyscy. Oj, wspaniale, brawo my! Hurra! Tym razem przygotujcie dla mnie makaron.
Oczywiście, moja droga. Jestem gotowa, żeby zacząć. Znam jeden przepis, który na pewno zrobi wrażenie. Rączka, przynieś wszystkie składniki z czarnego pudła, którego prosiłam, żeby nigdy nie otwierać. Nadszedł czas, żeby przygotować coś wspaniałego. Nawet nie pytajcie, z czego będę gotować. To straszny sekret. Lepiej, żeby nikt tego nie wiedział. No dobrze, niech będzie. Uchylę rąbka tajemnicy. Dodaję sok jagodowy. A następnie makaron. Dokładnie wszystko mieszam. A teraz można kłaść na talerzyk. Całość ozdobię za pomocą ośmiorniczek. Dziękuję, rączka, bo prawie zapomniałam. A oto i nasz wspaniały sos. Wszystko gotowe. Co za paskudztwo! Tak, aż dreszcze dostałam. A ja zdecydowałam, że makaron przygotuję własnoręcznie. Z mąki. Ojej. <laughs> O, psik! Nic. Przepraszam, babciu. A teraz muszę rozbić jajka prosto do wgłębienia. O, tak. Można zagniatać. Ojej, to wcale nie jest takie łatwe. O jacie, wyszło całkiem spore. Teraz podzielę ciasto na kawałki. A każdy kawałek zabarwię na inny kolor. Pięknie. Można wałkować. I ostrożnie kroić. Och, uwielbiam gotować. To taka zabawa. Wrzucam makaron do garnka i czekam, aż się ugotuje. Super. Brawo, moja droga. A co z moim makaronem? Ojej, okulary mi zaparowały i nic nie widzę. Gdzie tam są moje narzędzia? O, tutaj. Muszę położyć makaron na talerzyku, póki się nie przykleił do dna garnka. O, świetnie, znowu widzę. Zapomniałam polać makaron keczupem.
Babciu, mój makaron też się ugotował. Już go wyjęłam i ozdobiłam. Oj, cudownie, Enid, postarałaś się. Smacznego. Hurra, wszystko wygląda super. Ojej, jaki straszny makaron. Jest jak jakaś flegma. Ble, nie chcę tego próbować. Lepiej zjem ten apetyczny makaron z keczupem. Pyszny. A teraz spróbuję tego makaronu. Wow, jaki kolorowy. Och, i pachnie bardzo apetycznie. Ekstra! Wręcz nie mogę się oderwać. Enid, jesteś super, wygrałaś. Ja? Hurra! Starałam się. Smacznego. Tym razem chcę, żebyście dla mnie przygotowali bardzo pyszny koktajl. Oczywiście, nie ma problemu. Mam tu akurat cukierki, z których wyjdzie mi bardzo kolorowy i smaczny napój. Czas, żeby rozpuścić je za pomocą suszarki. Ojej, nie w tę stronę! Kurczę, prawie zniszczyłam sobie fryzurę! Uff, to było mocne. No dobrze. Rozpuszczam cukierki. A teraz umieszczę je w specjalnej foremce. Każdy kolor oddzielnie. Właśnie tak. Zielony, żółty, fioletowy i pomarańczowy. A teraz to wszystko zamrożę za pomocą sprayu do błyskawicznego zamrażania. Gotowe. Patrzcie, co mi wyszło. Takie fajne, kolorowe, jadalne kubeczki. Teraz naleję do nich Sprite'a. Och, jak to super wygląda! Pozostało to tylko ozdobić bitą śmietaną i mam wszystko gotowe. Ojej, babciu, co się dzieje? Wszystko w porządku? Nie właził mi tu seler, ale już mi się udało. Okej, seler w środku. Muszę to teraz wszystko zmielić.
Chcę uraczyć naszą dziewczynkę świeżym smoothie z warzyw. To zarówno smaczne, jak i zdrowe. I mamy to gotowe. Ojej, fu, babciu, jesteś pewna, że to jest smaczne? Pachnie ohydnie. A ja przygotuję mój ulubiony koktajl. Najpierw ozdobię szklankę za pomocą syropu truskawkowego. Następnie wleję napój Mountain Dew. A na koniec dodam ozdoby w postaci żelkowych oczu. Dziękuję, rączka. Wspaniale! Co za okropność! Smacznego, moja droga! Wow, jak wszystko fajnie wygląda! Chcę zacząć od tego koktajlu. Smaczny. I kubeczek jest jadalny. Ojej, jaki kwaśny! A, trzeba to szybko czymś popić. Fu, seler? Ochyda! Och, dobrze, że koktajl od Wednesday jest taki smaczny. Uwielbiam żelkowe oczy. Już wiem, wygrywa Wednesday. Nareszcie. Ojej, a ja tak się starałam.